Stolas, siema ptaszyno, nie widziałem cię od mojego show. Jak u ciebie? <laughs> Wciąż jesteś tym małym, brudnym, śmierdzącym impem? Co ja poradzę? Jeśli szukasz mikstury miłosnej, trafiłeś do niewłaściwego gościa. Nie pierdolę się z takimi rzeczami. Żądza nie polega na zmuszaniu. To jest sztuka, żeby pożądać i zaspokajać. Wszystko polega na tej przeprawie do miasta rozkoszy. Czujesz to? <laughs> O! Stolas, naprawdę mi przykro, ale mój biznesowy partner, Fizzarolli, nie znosi twojego małego kolegi, Blitzo, prawda? Nie znosi. Ja tego nie wiem, ale uwierz mi, pomógłbym, gdybym mógł, ale nie mogę. Wybacz.